Witam was, moi kochani, ponownie na odcinku numer 2 z Pogromców Mitów w grze GTA Vice City. Dzisiaj ponownie będziemy sobie badać mity w tej właśnie grze. Kazaliście mi na początku, żebym nie wchodził w szczegóły tych mitów, w sensie, żebym nie robił tych takich małych skrótów tego, czego będzie każdy poszczególny mit po prostu dotyczył. Także zgodnie z prośbą oczywiście to jak najbardziej uczynię i ponadto też kazaliście mi zbytnio nie przedłużać wstępów, to znaczy nie opowiadać o różnych rzeczach, dlatego też po prostu tym razem bezpośrednio przejdziemy sobie do gry. Na początku powtórzymy sobie jeden z mitów poprzedniego odcinka. Mit ten mówił nam, że parkometry możemy znaleźć w dzielnicy Downtown na drugiej części miasta Vice City. Pisaliście mi w komentarzach pod tamtym odcinkiem, że parkometry znajdują się właśnie w tej części miasta, gdzie odbieraliśmy sobie Candy Sacks w jednej z misji. No i jak w tym momencie widzimy, mieliście jak najbardziej rację. Co ciekawe, w ogóle tych parkometrów nie możemy zniszczyć. Nie powiem, że nie, to jest dość dziwne, natomiast cała reszta się zgadza, ponieważ możemy je zniszczyć za pomocą samochodu. No i ponadto z tych parkometrów wypadają pieniądze. My lecimy sobie oczywiście dalej. Jeden z widzów o niku Snake the Player napisał, że gdy wlecimy helikopterem do Pay 'n Sprayu, to pojawią się w nim koła. Ja, moi drodzy, stwierdziłem, że po tym, co zobaczyłem wgrywając mod Randomizer do GTA San Andreas, to znaczy, że tam helikoptery wówczas jeździły sobie po ulicach miasta i to było no mega dziwne, wręcz niezapomniany widok, że muszę to koniecznie przetestować w każdym razie właśnie w GTA Vice City, no i za chwilkę to właśnie uczynimy. Wgrałem sobie w ogóle dość fajnego spawnera do GTA Vice City, a już go delikatnie testowałem i powiem wam, że działa naprawdę fajnie, ponieważ no nie występują żadne bugi, gra się nie crashuje, także to jest tak naprawdę podstawa w tym wszystkim. Będę sobie musiał jeszcze za jakiś czas wgrać mod, który umożliwi mi, no fuck, teleportację między różnymi częściami miasta. No a jeżeli chodzi o mit, to chyba będziemy musieli go przetestować na przykładzie innego Pay 'n Sprayu. Niestety z tego, co widzę, do Pay 'n Sprayu na drugiej części miasta Vice City chyba też nie damy rady się dostać. Dokładnie tak, helikopter się zapalił i za chwilkę wybuchnie. No i zobaczmy, czy możemy dostać się do Pay 'n Spraya, który znajduje się w garażu Sunshine Autos, a czy nie w garażu, tylko w salonie samochodowym. No ale z tego, co widzę, też nas od tego Pay 'n Spraya tak jakby odbija jakaś niewidzialna moc, nie mam pojęcia. W każdym razie dostać się tam nie możemy, a co za tym idzie, sprawa jest jasna i mit możemy sobie najzwyczajniej obalić.
W drugim micie lecimy sobie prosto do klubu Malibu, ponieważ tam będziemy testować sobie kolejny mit. A jeden z komentujących napisał, że jeżeli rzucimy granatem w klubie Malibu i ktoś z osób, które tańczą, przeżyje, to zamiast uciekać będzie dalej tańczyć. No cóż, akurat fajnie się składa, że mamy granat dostępny w ekwipunku Tomiego Vercettiego. Zobaczmy w ogóle, czy jakaś osoba po takim wybuchu przeżyje. No to widzę, że no całkiem wesoło. W ogóle się jakby chłopaki tym nie przejęli, że przed sekundką zginęło jakieś, nie wiem, 30 osób na sali. No i dalej sobie radośnie tańczą. Ja, moi kochani, wykonam sobie jeszcze jedną próbę, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądać w przypadku osób, które tańczą na tym głównym parkiecie. W sensie nie na tym podejście, no ale jak doskonale widzimy, wygląda to tak samo jak wcześniej. Także mit możemy sobie oczywiście potwierdzić. Gdy wejdziemy w ikonkę kupna posiadłości i włączymy powtórkę zaraz po naciśnięciu przycisku Tab, a następnie wyjdziemy z powtórki, to kupimy posiadłość, nie wydając ani grosza. No i powiem wam, że mnie osobiście sprawa dość mocno zaciekawiła. Jest to oczywiście glitch, jeżeli no ten okaże się być prawdziwy, który no pozwoli zaoszczędzić w grze naprawdę sporą ilość gotówki. W każdym razie my podchodzimy sobie do pierwszej posiadłości, klikamy Tab i powtórkę. No i z tego co widzę, kasa z konta została nam zabrana, także no albo ja coś zrobiłem źle, no albo autor tego mitu napisał rzecz nieprawdziwą. Wykonujemy sobie podejście numer 2, ja oczywiście kupuję posiadłość i naciskam powtórkę. No i tym razem ponownie z tego co widzę, kasa z konta Tomiego Vercettiego została najzwyczajniej zabrana. Także myślę, że zarówno dla mnie, jak i dla was sprawa jest oczywista, no i werdykt tego mitu jest jak najbardziej jasny. Widz o niku XGaming napisał, że auto najpierw się pali, a później wybucha, natomiast motory wybuchają od razu. I tu osobiście mega przyda się mi car spawner, którego sobie właśnie wgrałem przed tym odcinkiem. Będziemy mogli właśnie dzięki niemu sobie sprawdzić no, całkiem sporą ilość samochodów bez konieczności ich kradnięcia. Zobaczmy sobie na początku, jak to będzie wyglądać w przypadku granatu. W ogóle zobaczcie, jak śmiesznie to się zbagowało. Ten Infernus jakoś tak dziwnie podskakuje, jakby miał się zgliczować i gdzieś wystrzelić w powietrze. Zobaczmy, co stanie się po odpaleniu granata. No właśnie. Stało się jakby dokładnie to, co napisał autor tego mitu, to znaczy, że najpierw ten pojazd się po prostu zapalił, a następnie wybuchł. Sprawdzimy sobie w takim razie, czy motocykl po prostu od razu wybuchnie, czy też zapali się jak samochód i dopiero potem nastąpi eksplozja. Czy z kolei eksplozja wystąpi już na samym początku.
Moi kochani, dla mnie sprawa tutaj też jest dość jasna, ponieważ no, zarówno w przypadku samochodu, jak i motocyklu wszystko wyglądało tak samo. To znaczy, że najpierw wystąpił jakby zapłon, to znaczy podpalenie się pojazdu w przypadku motocyklu i w przypadku samochodu, a następnie po prostu te wybuchają. Dla odmiany użyjemy sobie wyrzutni rakiet RPG i tutaj też wydawało mi się, że było coś takiego, że przez chwilkę ten radiowóz się zapalił i dopiero po chwili eksplodował. No i z tego, co widzieliśmy w przypadku motocyklu, nie nastąpił ten moment, gdzie ten się zapalił, tylko po prostu motocykl od samego początku wybuchł. Z kolei w przypadku Feniksa, no w tym momencie było dość podobnie. W przypadku Sanchezów dzieje się podobnie jak w PCJ 600, to znaczy, że nie ma tego momentu podpalenia się pojazdu, tylko od razu następuje wybuch. Z tym, że jak widzę na razie we wszystkich samochodach pozapolicyjnym dzieje się podobnie jak w motocyklach. Także ja osobiście zostawię ten mit jak na razie jako prawdopodobny, no i czekam na wasze opinie w komentarzach i co na ten temat po prostu sądzicie. Jeżeli na samym początku rozgrywki przekroczysz jakoś granicę pierwszej części mapy, to zacznie cię gonić policja i wojsko. Wczytałem sobie właśnie save'a, gdzie jestem na samym początku, tak naprawdę po wykonaniu pierwszej misji, która de facto była cutscenką i dojechaniem do konkretnego punktu na mapie. Jak doskonale widzicie, do przekroczenia granic części miasta, jeżeli tak to w ogóle można nazwać, użyjemy sobie kodu SEAWAYS. Jest to kod na pływające pojazdy. No i ja osobiście powiem wam szczerze, że no grałem w GTA Vice City za dzieciaka bardzo dużo. No i ja osobiście w ogóle nie kojarzyłem, że przekroczenie jakby tych części miasta prowadzi do tego, że Tomiego Vercettiego goni policja czy wojsko. No i jak widzimy, chyba kojarzyło mi się to wszystko całkiem dobrze, sprawa jak dla mnie jasna, mit zbadany był bardzo szybko, no i w konsekwencji po naszej właściwie tylko jednej próbie jasno możemy stwierdzić, że jest to zwykły fake. Kule wystrzelone z broni nie przelatują przez otwarte drzwi samochodu. Pamiętam, jak jakiś czas temu sprawdzaliśmy sobie całkiem podobną rzecz w GTA 4. Tam bodajże badaliśmy to, czy pociski rakiet, czy też granaty przelatują właśnie przez otwarte drzwi w tym helikopterze. Wówczas okazało się, że nie ma takiej opcji, natomiast z tego co widzę w GTA Vice City kule broni jak najbardziej przez otwarte drzwi samochodu przelatują. No i zauważyłem, że mega dużo zależy od broni, bo zobaczcie, że M4 nie jest w stanie, a właściwie kule M4 nie są w stanie przelecieć przez otwarte drzwi samochodu, a właściwie przez wyrwane drzwi, ok. Natomiast sprawa zmienia się w przypadku snajperki. Wtedy jak najbardziej członków gangu Tomiego Vercettiego możemy sobie zabić. Ja sobie powieliłem próby, wykorzystując oczywiście przy tym no wiele różnych samochodów. No i powiem wam, że cały czas wygląda to tak samo, w sensie snajperka ok, działa i te kule broni jak najbardziej przelatują przez otwarte drzwi, zniszczone drzwi pojazdu. Natomiast w przypadku innych broni no niestety dzieje się coś takiego, że kule uderzają jakby w niewidzialne tekstury. Także powiem wam, że ostatecznie jest mi dość ciężko podać taki ostateczny werdykt tego mitu. Pozostawię go chyba na sam koniec jako niewyjaśniony. Dajcie znać, co o całej sprawie sądzicie, pisząc komentarz pod spodem. Może jest to dość smutna rzecz, natomiast jest to mega w tej grze, że często dzieją się takie losowe zdarzenia, jak chociażby wypadki samochodowe. I to też jakby nie było, no wpływa na realizm gry i pamiętam, że jak było się mniejszym i GTA Vice City tyle co wyszło, to to było takie wielkie wow, że w tej grze można takie zdarzenia losowe zobaczyć. No pamiętam, że wiele osób się tym najzwyczajniej jarało. No i w tym ja oczywiście też. My tymczasem zmierzamy sobie, moi kochani, do miejsca jednej z pierwszych cutscenek w grze GTA Vice City, jeżeli chodzi o fabułę. Są to oczywiście doki i my właśnie dojechaliśmy sobie na miejsce. Tutaj za tymi skrzynkami chowali się zamachowcy, którzy no byli zasadzką na kokainę i na pieniądze i na całą tą wymianę, jaka właśnie działa się na początku gry. No a jesteśmy tutaj, żeby zbadać naprawdę mega ciekawą rzecz. No i po cichu liczę, że ten mit jest jak najbardziej prawdziwy i nie jest mitem, tylko najzwyczajniej jest ciekawostką. Mianowicie wiele osób napisało, że w tym miejscu po godzinie 21 można spotkać ducha Wiktora Vance'a. Wiktor Vance jest to oczywiście brat Lance'a Vance'a, którego doskonale znamy właśnie z gry GTA Vice City. W każdym razie Wiktor zginął na początku wydarzeń w GTA Vice City właśnie podczas tej całej wymiany, o której przed sekundką wspomniałem. No i z wielką przyjemnością sobie oczywiście ten mit przetestuję. Ja osobiście o żadnym duchu w grze GTA Vice City nie słyszałem, w sensie o występowaniu takowego. Natomiast z uwagi na to, że napisało ten mit naprawdę wiele, wiele osób, to liczę, że ten okaże się być prawdziwy i że no tego ducha Wiktora Vance'a po prostu zobaczymy. Jedni pisali, że będzie to koło godziny 21, natomiast jeszcze inni pisali, że będzie to nieco później, dlatego też po prostu ja sobie stanę Tommy Vercettim w tym miejscu, puścimy timelapsa przez całą noc i zobaczymy najzwyczajniej, co się wydarzy. No i moi drodzy, ja sobie puściłem timelapsa w przyspieszonym tempie. No i niestety z tego co widziałem, żadnego ducha Wiktora Vance'a ani żadnej innej osoby na tym timelapsie po prostu nie było. Z uwagi na to, że końcowo żaden duch się po prostu nie pojawił, to mit musimy sobie obalić.